Witam, nazywam się Rafał Karcz, jestem trenerem Wejherowskiego Stowarzyszenia Sportowego i KTSK gosrit Luzino, sekcji kickboxingu. Jak wiadomo, w Luzinie trwa akcja Uwolnij Piłkę. My dziś uwalniamy piłkę w sali gimnastycznej numer 26. Czeka mnie nie lada trudne zadanie. A dlaczego? Zobaczcie sami. Udało się, jak widać, udało się nam uwolnić piłkę. Uwolnij piłkę w Luzinie.